Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Każdy dzień to bitwa, każdy dzień to lekcja. Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Nie zatrzymam się, bo cel przede mną.
Zdobyłem góry, o których nie mówiłem głośno. Czasem po trupach, choć nie jest tym mi dość dobrze. Każdy krok to blizna, każdy dzień to test. Noszę to w sobie, choć udaję, że jest les. Idę dalej, mam przy sobie tych, co zostali. Gdy było za ciemno, oni światło mi dali. Nie dźwigam już win za cudze potknięcia. Biorę swoje życie w ręce, nowy rozdział, nowa część dnia. Nie wszystko naprawię, nie wszystko odwrócę, ale wiem, że dziś już inaczej na to patrzę. Cel mnie prowadzi, choć czasem przez ból, ale stoję tu dalej, nie złamał mnie los.
Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Każdy dzień to bitwa, każdy dzień to lekcja. Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Nie zatrzymam się, bo cel przede mną.
Wspiąłem się tam, gdzie wielu nawet nie zerknęło. Zostawiłem część siebie, żeby coś mieć, coś zmienić. Nie wszystko jest złotem, co błyszczy na szczycie. Czasem cisza po sukcesie boli bardziej niż życie. Są tacy, co zapomnieli, kto był, gdy był dół. Dziś już nie noszę w sobie ani żalu, ani łez. Ich drogi są ich wyborem, ja mam własny szlak. Nie oglądam się wstecz, bo wiem, po co idę tam.
Każdy dzień uczy pokory i siły. Nie wszystko się liczy w cyfrach i w złocie. Cel przede mną, nie potrzebuję braw. Wystarczy, że wiem, że to mój własny plan.
Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Każdy dzień to bitwa, każdy dzień to lekcja. Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Nie zatrzymam się, bo cel przede mną. Nie ma tu chwały, nie ma fanfar, nie ma fleszy. Są tylko blizny, których nie zamaskuje żaden wers. Każda decyzja miała cenę i swój ślad, ale dziś już wiem, że warto było wstać. Mam wokół ludzi, co nie znikli w burzy. Gdy wszystko się kruszyło, oni stali w ciszy. Za cudze porażki nie biorę już win. Każdy niesie swój krzyż, ja swój niosę dziś. Pomóc potrafię, gdy widzę, że ktoś chce iść, ale nie pociągnę za rękę kogoś, kto sam nie chce żyć. Idę dalej, spokojnie, krok po kroku, bez presji, bo wiem jedno na pewno: cel przede mną, nie za plecami.
Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Każdy dzień to bitwa, każdy dzień to lekcja. Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Nie zatrzymam się, bo cel przede mną. Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Każdy dzień to bitwa, każdy dzień to lekcja. Zdobyłem te szczyty, idę po następne. Nie zatrzymam się, bo cel przede mną. Zdobyłem te szczyty, cel przede mną. Cel przede mną. Cel przede mną. Nie zatrzymam się, bo cel przede mną.